Hejka, tu Milenka, fajnie, że jesteście. Zapraszam na kolejny filmik. Tu zaczynamy. Hejka, tu Milenka. W tym odcinku będziemy zamawiać na Temu rzeczy z Hello Kitty i przyjaciele. Ja tutaj mam myszkę.
No i co ci się podoba, Milenko, co?
My Melody z Lego, Hello Kitty z Lego i Kuromi z Lego.
Aha, no to naciskamy. Naciskamy. Zobaczcie, Milence się podobają takie klocki. Tutaj możesz sobie też zobaczyć na te obrazki nam. Przełączysz? O, zobaczcie. To jest, jak to się nazywa?
My Melody.
Czyli to jest My Melody. No, dalej, co tam jest?
To jest Hello Kitty.
O, ale słodka! No.
A to jest
Gdzie jest kuromi?
<laughs>
O, jest! I które byś chciała? Zobaczcie, one tutaj kosztują 15,98.
Wszystkie bym chciała.
Wszystkie? A czy ty dasz radę to ułożyć?
Wszystkie. Tak.
No dobra, no to bierzemy wszystkie.
One są dość małe, bo widziałam u tej.
U kogo?
U Mufiny.
No dobra, u Mufiny podobno.
Tu? Tu?
No, tutaj.
Tu na te wszystkie już będzie?
Nie, naciśnij tą jedną na razie. O, i wybierz sobie, którą pierw.
Najpierw kuromi.
No, no, i tu jeszcze na dół musisz nacisnąć, tak, no. I teraz jeszcze raz musisz, no, naciśnij, daj, ja ci pomogę.
Na krzyżyk? Mama mi pomogła i mam już te trzy w koszyczku.
Cieszysz się?
Tak.
No to lecimy dalej. Milenka, tutaj sobie zjeżdżasz. Co tu jeszcze jest fajnego, co by ci tak spodobało?
To jest kuromi.
Oj, bo ja nie widzę, co to są.
Takie naklejki, że się jedną tą postać nakrywa, później nakleja, później minka się wybiera i się te dodatki nakleja dookoła.
Aha, czyli takie tutaj, o, się tworzy jakby, tak? Czyli się tworzy taką postać.
Ja chcę kuromi.
Co byś chciała?
Kuromi.
Kuromi, czyli Milenka znowu chce, a to jest zestaw naklejek do układania puzli, to chyba wszystkie są, to nie jest tak, że wybierasz model, czy wybierasz model?
No to nie wiem.
Okej.
Ale no to mogą być wszystkie, nie. Mogą być wszystkie.
Dobra, dodajemy to do koszyka?
Tak.
Okej, zobaczcie, dodajemy do koszyka tutaj. I sobie kontynuujemy dalej zakupy, tak?
Zobaczcie, co ostatnio sobie kupiłam na festynie.
Hello Kitty.
Taką poduszkę i zbudowałam z Lego sklep z Cinnamon Rollsa.
No. Okej, co tam jest w środku, co?
Tutaj jest kasa, to jest taki nowoczesny fotel fajny. O.
No.
A tutaj jest telefon do kupienia.
O, bo my nie widzimy.
Czas.
Musimy tak bliżej trochę tą kamerką.
O nie!
Zobaczcie sobie.
O nie, spadło mi jedzenie.
Najgorzej. Przyczepiasz czy nie na razie?
Nie! Nie!
A co to było?
To były...
A, z klamki do drzwi. Oj, spadło ci. Dobra, zostaw to na razie, przyczepimy to później.
Zostawiamy. I tu są takie pierdółki do kupienia. Jest nawet telefon.
Okej. Wow, a zobaczcie, co tutaj jest.
Kuromi!
Kuromi i jeszcze chyba macie takie z Hello Kitty, prawda?
No.
Coś takiego i coś takiego.
Tak.
Czyli to jest cała kolekcja twoja, prawda? Takich rzeczy. A teraz sobie tutaj zamawiamy ostro. Ja jeszcze bym chciała... Mi się podoba to w ogóle. Nie wiem, jak wam się podoba.
Ja chcę wam powiedzieć coś.
No mów.
Czy ta kuromi jest lepsza niż ta?
Która? To czekaj, musimy na nią nacisnąć, bo tutaj tak źle widać. Ta, tak? Aha, ta.
Tak. Bo według mnie chyba ta.
Aha, bo ta jest tak bardziej ozdobiona, mi się wydaje, więcej rzeczy ma takich.
No taka bez rzęsów, a kuromi ma rzęsy. Jest taka bardzo niedorobiona.
Mhm. Niedorobiona? No dobra, lecimy dalej w takim razie.
Dobra, lecimy dalej.
Okej, mi się podoba też bardzo ten zestaw.
No mi też, mi też.
To są takie notesiki różne, tak? Karteczki takie można sobie później przykleić.
Ja chcę z kuromi.
Znowu kuromi rządzi?
Tak.
Czy to jest to? To jest to. To dodajemy sobie znowu do koszyka. I przechodzimy dalej na nasze zakupy, co?
A te karteczki?
Aha, widzisz te karteczki żeśmy miały nacisnąć, ale my nacisłyśmy te karteczki, już je masz w koszyku. Wchodzimy na koszyk, zobaczymy, czy są. Są, widzisz?
Aha.
Czyli są, tak?
<laughs> Tak.
Cieszysz się?
A wy nam napiszcie w społeczności, czy robiliście kiedyś zakupy na Temu, bo ja nie.
No, Milenka robi pierwszy raz ze mną.
Kolczyki.
Kolczyki nie kupujemy, wiesz?
Dobra.
Bo ciebie później bolą uszka, prawda? Z takich różnych kolczyków właśnie. I ponosisz jeden dzień i ściągamy.
Aha, to nie.
To nie są złote, wiesz?
Aha.
No.
No
Zobaczcie tutaj, mi się też podobają linijki.
to mi też, mi.
Tobie też?
Kuromi.
Znowu kuromi rządzi? Nie chcesz jakiejś innej? My Melody albo Hello Kitty?
Albo ci na monorolles.
No, jeszcze jest jakiś cynamonek, ja na niego mówię. To co? Która? Szybka decyzja.
Kuromi.
Kuromi rządzi, zobaczcie, jest taka czarna, tu i tu ma fiolet. Super jest. No dobra, no to wybieramy sobie kuromi, tylko nie wiem teraz.
Czy to jest cały zestaw?
Ej, mi się wydaje, że to chyba będzie zestaw linijek z bajki Sanrio, wiesz? One chyba będą, nie wiem, albo wszystkie, albo później to tak doczytamy dokładnie. Co?
Mhm.
Bo tutaj też pisze, że losowo, więc może ja później przeczytam dokładnie to, ok?
Mhm.
A teraz sobie przejdziemy dalej. O, nasza Cysia wstała, bo ona spała, chyba nadchodzi. Cysia miała drzemeczkę. Cześć! Jesteś zmęczona jeszcze? Idziesz do mamy? Idziesz do mamy?
Na chwilkę musimy zrobić przerwę i do Was wracamy. Jesteśmy już z powrotem. Musiałyśmy czekać na tatę, bo inaczej się tak nie dało.
No, Marcysia nam troszkę przeszkadzała, ale żeśmy trochę wybrały rzeczy już w międzyczasie, czyli ty jeszcze byś chciała taką śniadaniówkę, tak?
Śniadaniówka.
Ona wygląda w środku, już Wam pokażemy coś takiego. Milenka taką chce dokładnie pewnie z kuromi znowu, co? Dobra, okej, to sobie tutaj dodamy do koszyka.
Kuromi.
Tu żeśmy jeszcze znalazły taki worek, tak?
Ładne. Mi jeszcze skóra.
Z kuromi. Jest taki, taki był, taki, taki. Tutaj jest znowu kuromi. To jest chyba My Melody, tak?
Aha.
A to? Tu są przyjaciele jakieś, ja nie wiem, jak oni się nazywają, może Milenka podpowie.
Cinnamon Rolls, Pom Pom Purin i Hello Kitty.
Wow, wiedziałaś, a ja nie. No i Milenka chce z tych wszystkich, które tutaj pokazałyśmy, to Milenka wybiera, czekajcie, ten. Zgadza się, czy się nie zgadza?
Zgadza.
Okej. Tutaj Milenka sobie wybrała taki, to jest kosz na śmieci. Zobaczcie, go się tak tutaj otwiera.
Otwiera.
On gdzieś ma jakiś guziczek podobno i się go otwiera i Milenka znowu chce kuromi.
Kuromi!
A są jeszcze jakie? O, takie kolorowe. Coś takiego jest. To jest chyba My Melody i Helloka, nasza Hello Kitka. Czyli co? Zdecydowanie to? Czyli znowu jesteśmy na kuromi.
Mhm.
Okej, i byś chciała jeszcze taką podkładkę, zobaczcie, są też oczywiście różne. O, taka, jest taka fioletowa i taka smutna chyba, tak? O, i znowu taka, a ty byś chciała tą.
Tak.
Czyli to są przyjaciele ogólnie od Kuromi chyba, tak? Czy od My Melody?
To jest My Melody, to nie wiem.
Jeszcze raz powiedz.
To jest My Melody, ale to nie wiem.
To nie wiesz, może wy wiecie, widzowie, to nam dajcie znać.
Bo może to jest Hello Kitty w peruce, nie wiem.
Aha, no może, no nie wiem.
Ale tu ma łóżka.
Okej, i znowu widzisz, trzeba wybrać styl i ja sobie to przeczytam, bo zostało tylko dwie sztuki i nie wiem, czy będzie, czy nie będzie, okej?
Ha.
No to sobie potem poczytamy tutaj i idziemy dalej. Milenka chciała jakieś naklejki wziąć. Zobaczcie, są i na telefony. I tutaj też są jakieś, tak? To jest zestaw słodkich naklejek akurat. Tu są jakieś brokatowe naklejki. Masz już jakieś wybrane, bo już na razie więcej nie mamy rzeczy wybranych. I co? Masz coś? Tutaj jest taka tasiemka jakby i tam są właśnie takie wzory
Mhm.
w tych naklejkach. Co byś chciała?
Mhm.
Tu są jakieś na telefon. No szybciutko, które Ci się podobają.
Zobaczcie, co znalazłam. Jak to kuromi.
No zobaczymy, co to jest. Urocze naklejki z Kitty i Kuromi, tak? Sanrio. I to są takie jakby, nie wiem, tu jest przy kontakcie na światła, tak? Coś takiego chciałabyś?
Mhm.
Okej, czyli co wybieramy?
Kuromi.
Znowu jesteśmy przy Kuromi, zobaczcie, tak one wyglądają.
Okej, no to jesteśmy kuromi, dodajemy sobie do koszyka. Okej, i wybierzemy sobie chyba jeszcze jedną może rzecz, Milenka. Jakie te naklejki bierzesz? Bo jeszcze nie mamy naklejek. Zobaczcie, tu są takie, jest tego masa.
No nie wiem.
Mi się te podobają nawet, one chyba są różne. O, zobacz.
No to takie.
Tak? No to bierzemy jeszcze takie naklejki, zobaczcie, fajnie wyglądają.
Jeszcze dwie.
Jeszcze jakieś?
Jeszcze 5.
Zobaczcie, jeszcze jak Marcysia nam nie dawała nagrywać, to Milenka tutaj dołożyła trochę pięterka. I co zrobiłaś?
Sklep My Melody.
Tutaj jest na górze My Melody, będzie, jest jeszcze niedokończona, też są drzwiczki do sklepu.
Już jest skończony.
Skończona jest, nic więcej nie będzie, żadnych ścian, ani siedzeń, ani jakiejś kawiarenki tutaj może na dworze?
No bo on jest tak, no bo ja chcę zbudować taki wielki sklep.
Aha, to jeszcze będziesz budowała go.
No.
Czyli jeszcze będziesz rozbudowywała go, a my teraz tutaj wracamy do koszyka, tak?
Jeszcze 5 rzeczy. Jeszcze 5.
Okej, i jesteśmy już tutaj, dodałyśmy sobie. I co jeszcze? Jeszcze jakieś naklejki, czy może przechodzimy do czegoś innego? Może jakieś ołówki z kuromi, co? Wpiszemy teraz.
Okej.
Wy nam napiszcie, czy w ogóle kupujecie coś sobie do waszej wyprawki szkolnej, prawda? Czy coś do szkoły będziecie mieli z kuromi po prostu? Albo z jakiejś My Melody, czy Hello Kitty?
Kuromi.
No, czy w ogóle ze Sanrio, prawda? Bo tam ich jest chyba więcej, właśnie Pompompurin, tak go się mówi, bo nie wiem teraz.
Pom Pom Purin.
Pompompurin właśnie jeszcze jest i jeszcze są jakieś inne. Ale ja ich nie znam, na przykład tego niebieskiego nie wiem, jak on się nazywa, nie wiem, czy wiecie.
Cinnamon Rolls.
Dobra, aha, to jest ten cynamonek. No dobra, to co wybierasz teraz? Tu są takie ołówki chyba, no, takie zobacz. Są różne. Jest też kuromi, My Melody.
Oczywiście, że kuromi.
No to znowu wybieramy tutaj sobie kuromi. I tutaj piszę kuromi.
Umiem napisać kuromi.
Hop. O, i one są takie fioletowe. I dobra, mamy dodane do koszyka. Jakaś weryfikacja nam się włączyła, ale to sobie później zobaczymy. Wszystko. I co jeszcze są tutaj? Nie wiem, czy to nie jest gumka jakaś?
To jest chyba gumka.
Chociaż tutaj pisze zestaw ołówków automatycznych, to nie wiem. Coś jeszcze Ci się tutaj podoba? Czy przechodzimy znowu dalej do czegoś?
No. Przechodzimy gdzieś indziej, bo mi...
Dobra, ja wiem, że Ty chciałaś jeszcze chyba pluszaka.
Tak.
Czy tak?
I chciałam jeszcze
No.
taką kuromi, co mówi, co tworzy serduszko i mówi I love you.
No, to szukamy takiej tutaj, to może tutaj będzie właśnie
Chcę takiego pluszaka na pewno.
tego.
Aha.
Zobaczcie, o.
Tego.
Nie będziesz się bała w nocy spać?
Przecież to jest słodziak.
O, ja nie wiem, takie te oczy ma. No dobra, to tego?
Mhm.
Tego, okej, no to sobie.
Albo jeszcze pooglądamy.
No to musimy teraz cofnąć, bo ja już nacisłam. Dobra, to potem to cofniemy i jeszcze oglądamy.
I ty chciałaś kuromi jakiegoś I love you, tak?
No. Która mówi I love you.
Jest tutaj? Chyba tutaj wpisała.
Jest, to jest, to jest.
Czyli to jest takie coś, tak? Zaraz sobie tutaj włączymy. Aha! O, my teraz tutaj głosu nie mamy, bo nagrywamy dla was. Ale ona podobno mówi coś, tak? Ty mówiłaś I love you? Dobra.
I love you. I chciałam jeszcze popy.
Popy?
No widziałam.
No dobra, to wybieramy na razie. Aha, tutaj też są różne, jakbyście chcieli kupić. O, tak?
Nie, ja team kuromi.
Aha, ty chcesz tą, tak?
Tak.
Dobra, czyli znowu sobie dodajemy do koszyka i bierzemy tą, tak?
Tak.
Okej.
Nie znalazłyśmy popów, ale mamy taką serię śpioszków.
No i zobaczcie, tutaj idzie załączyć. Zaraz wam pokażemy. O.
I się tak kręci.
No, teraz kuromi wchodzi.
Ja chcę kuromi, kuromi.
A ta druga to jaka jest, ta?
Nie znam.
Tej nie znasz. A tu jest chyba My Melody.
My Melody, tego też nie znam. Pompompurin i tam jest Cinnamon Rolls.
O, zobaczcie Pompompurin jaką śpi. O, i one wyglądają dokładnie tak, żebyście sobie obejrzeli. O.
Poproszę.
No, ty, a to jest chyba 6 sztuk, wiesz? To się zamawia jako 6 sztuk, czyli wszystkie. A która ci się najbardziej podoba? Aha, czyli kuromi standardowo, a wy widzowie napiszcie, która wam się podoba.
Znaczy,
Prawda? To co? To już będzie ostatnia rzecz, okej? No to decyduj, albo to bierzemy i to jest ostatnia rzecz, albo coś jeszcze wybierasz. Szybka decyzja.
jeszcze coś wybieram.
Okej, to Milenka na to jednak nie idzie i szukamy dalej. Nie umiemy znaleźć tych popów, co ona mówi. O, zobaczcie, tutaj są takie stojaki teleskopowe też. Możecie sobie też wybrać różne.
No mi się z tego nic nie podoba.
Tobie się akurat nic nie podoba. No dobrze, ale może naszym widzom się coś spodoba, wiesz? Oni też oglądają i na pewno wejdą na tą stronę.
Wiem.
To jest strona temu.com. Tak?
Mhm.
Ja przypuszczam, że nasi widzowie już nawet byli na tej stronie. No i co? Co? Co jeszcze? No, Milenka?
No nie wiem.
Okej, no to Milenka się tu zastanawia, a ja wam jeszcze pokażę tutaj takie bryloczki, też są całkiem fajne. Można sobie do plecaka przypiąć. Tutaj są chyba jakieś, nie wiem, czy to nie są spinki? Albo nie?
To są chyba gumki.
Gumki? Nie, to jest takie klamerki, widzicie? O, taka klamerka do włosów.
Aha.
Widzisz, tak to wygląda.
No to żadna z nas nie miała racji.
O. No, ja myślałam, że to spinki, a te gumki, a to takie klamerki jakby, no.
A ja gumki.
Ekstra też są, jak ktoś ma takie grubsze włosy i lubi. Tutaj są takie notatniki 3D, zobaczcie sobie. Też całkiem spoczko to wygląda.
Mi się standardowo podoba to.
Standardowo które? Standardowo kuromi ci się podoba.
Opaskę.
Wiecie co, przełączyłyśmy jeszcze tutaj na spinki i Milenka sobie wybrała. Co wybierasz?
Opaskę.
Taką opaskę, tak? Dokładnie tą? Czy jeszcze nie wiesz? No to zobacz, bo jeszcze tutaj są. Mi się podobają te spineczki, zobaczcie. Są całkiem spoczko. Tu jest też taka szczotka do włosów. No, Milenka, decyzja ostatnia, albo wybierz sobie, nie wiem, czekaj, co tu jeszcze jest? Wsówka?
To.
Czyli na to się decydujesz?
Tak.
To zaraz zobaczymy, co to jest dokładnie. To są takie gumki. Chcesz takie?
Tak.
Okej, no to bierzemy jeszcze te gumki. I co? I będziemy chyba się już żegnać, co? Mamy zakupy zrobione, teraz będziemy czekać, aż to przyjdzie. Co ty na to?
A wy zostawcie dużo łapek w górę, jeżeli wam się filmik podobał, zasubskrybujcie mój kanał, naciśnijcie na dzwoneczkę i pa pa. Widzimy się w następnym odcinku. Pa pa. Co to da?